siedemnastego sierpnia. Kropelki Nadziei. Witajcie, moi drodzy. Na początku chciałbym się z wami podzielić krótką refleksją. Początkowo w tych odcinkach dzieliłem się z wami typowymi newsami i był plan, by tak robić dalej. Ostatnio jednak pomyślałem, żeby zmienić nieco tę formułę. Tak, by skupić się na czymś, co nie tylko informuje, ale też wnosi światło i inspirację do codziennego życia. I właśnie w ten sposób powstały Kropelki Nadziei. Codzienna dawka ciekawostek, które mają nie tylko poszerzać wiedzę, ale też podnosić na duchu i przypominać o wartościach, które tak często gubimy w biegu codziennych spraw. Mam nadzieję, że ten nowy format będzie dla Was nie tylko interesujący, ale przede wszystkim inspirujący. Dziś sobota, siedemnastego sierpnia. Mamy dla Was kolekcję interesujących kropelek, które mogą Was zainspirować zarówno duchowo, jak i w codziennym życiu. Kropelka to wydaje się niewiele, ale jak się to mówi, krople potrafią drążyć skały. Niech więc ten cykl działa w ten sposób na nasze serca. A dzisiaj porozmawiamy o świętym, który potrafił przenieść figurę Matki Bożej przez rzekę. Serio. Będzie też kilka słów o różańcu i zastanowimy się, dlaczego kiedyś przed krojeniem chleba robiono na nim znak krzyża. I wiele innych ciekawych rzeczy. Ale dość już zapowiedzi, zaczynajmy. Patron dnia. Święty Jacek Odrowąż, mistrz duchowej logistyki. Dziś wspominamy świętego Jacka Odrowąża, jednego z najsłynniejszych polskich świętych. Jacek, choć urodzony w szlacheckiej rodzinie, postawił na życie duchowe i wstąpił do zakonu dominikanów. Wśród jego licznych misji i podróży znajdziemy legendarny cud. Podczas najazdu Tatarów na Kijów w tysiąc dwieście czterdziestym roku miał uratować Najświętszy Sakrament i figurę Matki Bożej, przenosząc je w nadprzyrodzony sposób przez rzekę.
To się nazywa duchowa determinacja. A wy znacie dobrze tego świętego? Ja prawdę mówiąc nie za bardzo, trochę wstyd, bo jak się okazuje, ale o tym w następnej ciekawostce. Święty Jacek w Ameryce Łacińskiej. San Jacinto zdobywa serca na drugim końcu świata. Choć to polski święty, kult świętego Jacka Odrowąża rozprzestrzenił się aż do Ameryki Łacińskiej. W krajach takich jak Meksyk, Peru czy Argentyna San Jacinto cieszy się ogromną popularnością. Tamtejsze wspólnoty obchodzą jego święto z procesjami, festynami i wielkim entuzjazmem. Kto by pomyślał, że polski święty będzie tak uwielbiany tysiące kilometrów od swojej ojczyzny? Zastanawiałem się, jak to się stało. Okazuje się, że kult świętego Jacka Odrowąża dotarł do Ameryki Łacińskiej głównie dzięki misjonarzom dominikańskim, którzy w szesnastym i siedemnastym wieku przywieźli jego historię do Nowego Świata. Dominikanie, zakładając parafie i klasztory, promowali kult świętych związanych z ich zakonem. Legendarne opowieści o cudach świętego Jacka, takich jak uratowanie Najświętszego Sakramentu, szybko zdobyły popularność, trafiając do serc miejscowej ludności. Jacek, znany tam jako San Jacinto, stał się patronem wielu parafii w Meksyku, Peru czy Argentynie. Jego kult wzmacniała integracja dawnych wierzeń lokalnych z chrześcijaństwem oraz późniejsza działalność Polonii w regionie. Anioł Pański. Modlitwa, która wyznaczała rytm dnia. Modlitwa Anioł Pański to jedna z tych tradycji, które przetrwały setki lat. Jej początki sięgają dwunastego wieku, a później została rozwinięta przez papieża Kaliksta trzeciego, który zachęcał do jej odmawiania na dźwięk dzwonów trzy razy dziennie, rano, w południe i wieczorem. To takie średniowieczne powiadomienia, jak w telefonach, tylko może trochę bardziej duchowe. A wy jak radzicie sobie z przypominaniem o modlitwie w codziennym zabieganiu?
pięćdziesiąt dziewięć paciorków różańca. Co skrywa ta liczba? Wiem, że wielu z was jest rozkochanych w różańcu i pewnie wiele wiecie na jego temat. Ale powiem wam, że gdyby mnie ktoś zapytał, z ilu paciorków się składa, to musiałbym się przez chwilkę zastanowić. Od dzisiaj już będę pamiętał, że ta liczba to pięćdziesiąt dziewięć. Z tylu właśnie paciorków składa się tradycyjny różaniec. Wśród nich pięćdziesiąt to zdrowaśki, zgrupowane w pięć dziesiątków, odnoszące się do pięciu tajemnic różańca. Przed każdą dziesiątką jest Ojcze Nasz, a zatem mamy już pięćdziesiąt pięć. Pozostałe paciorki to modlitwy wstępne, znak krzyża, Ojcze Nasz i dodatkowe trzy zdrowaśki. Czy zastanawialiście się kiedyś nad tym? Ostatecznie to tylko ciekawostka, której nawet nie trzeba znać, ale nikt nie powinien rezygnować z odmawiania różańca, tej wspaniałej modlitwy, o którą tak usilnie prosi Maryja przy okazji wielu objawień. Święcenie domów. Starożytna praktyka z wielowiekową tradycją. Od wieków wierni proszą kapłanów o błogosławieństwo swoich domów, wierząc, że woda święcona i modlitwa przynoszą ochronę przed złem. Zwyczaj ten szczególnie rozwinął się w średniowieczu. Uważano, że błogosławieństwo chroniło przed demonami, a nawet przed zarazami. Dziś tradycja święcenia domów jest najbardziej widoczna podczas kolędy. Macie jakieś przemyślenia w tym temacie? Jeśli tak, to podzielcie się tym w komentarzach. Dlaczego kiedyś robiono znak krzyża na chlebie? W dawnych czasach chleb był szczególnie uważany jako dar od Boga. Dlatego przed jego krojeniem robiono na nim znak krzyża. Często jeszcze całowano go. Był to gest wdzięczności i prośba, by nigdy go nie zabrakło. Dzisiaj zwyczaj ten coraz bardziej zanika, a szkoda. Ja jeszcze znam go z domu. W dzisiejszych czasach trudność polega na tym, że bardzo często kupujemy chleb już pokrojony. Jednak wiem, że w niektórych rodzinach zwyczaj ten jeszcze przetrwał. Może głównie na wsiach, gdzie szczególnym szacunkiem darzy się chleb, wiedząc jak wiele pracy i wysiłku trzeba włożyć, by go uzyskać. To piękny zwyczaj. Znacie go? Może stosujecie?
A jeśli nie, to może warto do niego powrócić. W końcu każda kromka chleba to coś więcej niż tylko pokarm. Co myślicie? Tak bardzo boli mnie widok niszczonego, marnowanego, wyrzucanego chleba. Przyszła mi myśl, że osoby tak postępujące nigdy nie doświadczyły, czym jest głód. I oby nigdy tego nie było im dane doświadczyć. Sutanna. Więcej niż tylko strój. Sutanna noszona przez księży nie jest zwykłym ubraniem. Jej czarny kolor symbolizuje wyrzeczenie się świata i poświęcenie się Bogu. Przez wieki strój duchownych ewoluował, ale sutanna pozostała znakiem oddania Chrystusowi. Ciekawe, że kolor sutanny zmienia się w zależności od pełnionej funkcji. Biskupi noszą fioletowe, a kardynałowie czerwone sutanny. Coraz częściej zauważa się rezygnowanie przez księży z noszenia sutanny. A co wy sądzicie, czy sutanna nadal jest ważnym symbolem w kościele? Czy to może już czasy jakieś inne? Kadzidło. Biblijna woń modlitwy. Kadzidło w liturgii ma swoje korzenie w Starym Testamencie, gdzie było składane Bogu jako ofiara w świątyni jerozolimskiej. W Kościele katolickim jego dym symbolizuje modlitwy wiernych unoszące się do Boga. Kadzidła używa się podczas ważnych uroczystości, od mszy pontyfikalnych po pogrzeby. Ciekawe, że zapach kadzidła ma także przypominać o obecności świętości wśród wiernych. Co myślicie, czy ten starożytny zwyczaj pomaga wam w głębszym przeżywaniu liturgii? Relikwie Krzyża Świętego na Łysej Górze. Duchowe skarby Polski. Na Świętym Krzyżu, jednym z najstarszych i najbardziej znanych sanktuariów w Polsce, przechowywane są relikwie Krzyża Świętego, na którym umarł Jezus Chrystus. Sanktuarium to położone na Łysej Górze, w Górach Świętokrzyskich, domyślacie się skąd ta nazwa, jest miejscem pielgrzymek od ponad tysiąca lat. Legenda mówi, że relikwie te zostały podarowane klasztorowi przez świętego Emeryka, syna króla Węgier Stefana Pierwszego, który pielgrzymował do Polski w jedenastym wieku.
To niezwykłe miejsce jest głęboko zakorzenione w polskiej historii i duchowości. W czasach pogańskich Łysa Góra była miejscem kultu słowiańskiego, a po przyjęciu chrześcijaństwa zamieniono ją w centrum duchowe poświęcone Chrystusowi. Początkowo na górze powstał benedyktyński klasztor, który przez wieki przyciągał wiernych, szukających łask za wstawiennictwem Krzyża Świętego. W ciągu wieków miejsce to było świadkiem wielu wydarzeń historycznych, od potopu szwedzkiego po powstania narodowe. Relikwie Krzyża Świętego, które znajdują się w specjalnym relikwiarzu, są jednym z najcenniejszych skarbów sanktuarium. Przez wieki wierzono, że modlitwa przed nimi przynosi szczególne łaski, zwłaszcza w trudnych sytuacjach życiowych. Wielu pielgrzymów świadczyło o cudach, które miały miejsce dzięki wstawiennictwu krzyża. Święty Krzyż to nie tylko duchowe serce regionu, ale i symbol trwania polskiej wiary mimo trudnych czasów. Sanktuarium jest do dziś celem licznych pielgrzymek, a tradycja modlitwy przed relikwiami trwa nieprzerwanie od wieków. Niezależnie od tego, czy ktoś przybywa tu z głęboką wiarą, czy z ciekawością historyczną, Święty Krzyż emanuje atmosferą pokoju i duchowego piękna. Jeszcze jutro powiemy sobie kilka słów na ten temat z racji tego, że na osiemnastego sierpnia przypada wspomnienie świętej Heleny. Już dzisiaj zapraszam Was na jutrzejszy odcinek. A dzisiaj powiem Wam jeszcze, że dla mnie to szczególne miejsce, gdyż miałem okazję spędzić tam trochę czasu, gdy przymierzałem się do życia zakonnego. Dawne dzieje, ale to był wspaniały czas. Nawet oprowadzałem tam pielgrzymki jako przewodnik. Byliście tam kiedyś? Kto wie, może nawet nie wiemy o tym, że udało nam się już kiedyś spotkać. Modlitwa i zdrowie serca. Co na to nauka? Wystarczy sentymentów. Przechodzimy do kolejnej kropelki. Okazuje się, że modlitwa wpływa pozytywnie nie tylko na ducha, ale i na zdrowie. Badania pokazują, że osoby regularnie uczestniczące w nabożeństwach mają niższe ciśnienie krwi, rzadziej cierpią na choroby serca i są mniej narażone na stres.
Modlitwa zmniejsza poziom kortyzolu, hormonu stresu, co prowadzi do poprawy ogólnego samopoczucia. Wiara naprawdę może nas wzmocnić zarówno duchowo, jak i fizycznie. Tylko głupio by było, gdybyśmy chodzenie do kościoła traktowali wyłącznie jako profilaktykę zdrowotną. Ale ciekawostka ta pokazuje, jak ważne jest, gdy wszystko jest na właściwym miejscu. Tak jak to mówił święty Augustyn, gdy Bóg jest na pierwszym miejscu, wtedy wszystko jest na właściwym miejscu. A przy okazji i zdrowie lepsze. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że ciekawostki były dla Was nie tylko interesujące, ale i inspirujące. Dajcie znać w komentarzach, która z nich wydała się Wam najciekawsza. No i nie zapomnijcie zostawić tak zwanego paluszka do góry, jeżeli ten film się Wam podobał. Oczywiście zachęcam również do zasubskrybowania kanału, gdyby ktoś nowy do nas dotarł, niby przypadkiem. Witamy serdecznie! No i wciśnijcie dzwoneczek przy okazji, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a następny już jutro. Wasze wsparcie, zarówno komentarze, jak i udostępnienia, to dla mnie ogromna motywacja. A teraz, jak poprzednio, zapowiadam fragment Pisma Świętego, który pojawi się już niebawem. Będzie to krótkie wezwanie do radości, do nadziei i wdzięczności. Idealne na rozpoczęcie dnia. Dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku i do zobaczenia w kolejnym. Niech wasz dzień będzie pełen pokoju i radości. Szczęść wam Boże. Wezwanie do radości. Z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Jakby smutni, lecz zawsze radośni. Święty Paweł nie upada mimo utrapień, przeciwności i ucisków. Chłostany, więziony, podczas rozruchów, w trudach, nocnych czuwaniach. Wszystkim tym doświadczeniom stawia czoło z wielką mocą płynącą z wiary. Nie wynosi się, gdy jest chwalony, i nie upada, gdy jest wzgardzony. Zawsze przygotowany jest do znoszenia przeciwności.
To wszystko, co spotykało świętego Pawła, było próbą jego wiary i miłości. Jak złoto próbuje się w ogniu, tak jego wiara i miłość przechodziły podobne próby w różnych doświadczeniach. A on radował się, że dla imienia Bożego może cierpieć zniewagi.